Zdjął hełm, no i wyglądał tak. Albo na przykład tutaj znalazłem ostatnią deskorolkę w moich pudełkach z Lego. No i tutaj mamy też hełm do Flasha. Dwie główki to może już pokażę jutro, ale okej. Pyk tutaj, o. Mamy takiego Flasha. Tutaj jest ta deska Robina. Tu Robin. Tu Superman. Trochę to jest jak youtuberzy, ale... Tutaj Joker, ale on był w tym ciele. No i tutaj są rączki takie kremowe, bo wyjąłem białe. No... Dobra, ten filmik jest też trochę długi. No i no dobra, czy to wszystko? Tak, to wszystko. Może jeszcze wyślę linki jakieś. Link w opisie do... Znajdziecie link w opisie do mojego kolegi. Nie nagrywałem z nim, ale znajdziecie tam link. No i to chyba na tyle koniec. W sumie to do dwóch kolegów. No i może mi się wydaje, że to już tyle w tym materiale będzie. Trochę długi, ale mam nadzieję, że fajny. No i jutro będzie nie tylko wehikuł czasu, jak mówiłem wczoraj na filmiku. Będzie też troszkę więcej rzeczy. No i to jest trochę tak w zamian drugiego filmiku, bo niechcący wyłączyłem nagrywanie, ale połączymy to. Dobra, pa, mój kolega przed chwilą wrzucił filmik, więc papa.